Nie no, jest baja. No żeś się wyłożył nieźle. O! I przede mną jedzie Grzechu. Jedziemy dzisiaj we dwóch. Niedziela, dziewiętnastego lutego. Robimy sobie traskę po Łagiewnikach i Parku Krajobrazowym Wzniesień Łódzkich. cztery stopnie. Trochę wieje, ogólnie jest przyjemnie. Przebija się trochę słońce, jest nawet przyjemnie. Trochę asfaltu i błoto lata we wszystkie strony. Produkują wódkę, tak dużo, dużo wódki. Siema. Cześć chłopaki.
Running up the numbers, that's a lot of grind. Try and take it from me, must be out your mind. Oh, I'm big time, lot of signs. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Yeah, try and take it from me, from me, from me, from me, from me.
Zjeżdżamy z górki Ślimaka. W ubiegłą niedzielę było tutaj dużo lodu. Dziś tylko zostało błoto i trochę wody. Trochę więcej wody. Jedziemy w kierunku Lasu Łagiewnickiego.
Number nine. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Try to take it from me, must be out your mind. Big time, lot of slime. Smoky
Jedziemy na dirtową górę.
pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me. Yeah. Ooh, big time, big time, big time.
Uwaga! Na Grzybową lecimy, Grzechu. Słucham, Grzesiu?
Czy jedziemy prosto i tam od tyłu na Grzybową, czy tu w lewo i od tyłu?
Jedziemy prosto i od tyłu na Grzybową. Tak będzie ładniej, przyjemniej, fajniej.
Tak będzie ładnie. To ogień na tłoki.
<laughs> Zjeżdżamy tutaj i będziemy później podjeżdżać na Grzybową Górę. A z Grzybowej Góry na Gubałówkę. Jest to fragment traski Łagiesy X C. Po raz kolejny zachęcam. Bardzo solidna trasa. Jest z górki, jest pod górkę. Jest gdzie się zmęczyć, gdzie odpocząć. Jest wszystko. Kamienie, korzenie, błoto, zjazdy, podjazdy. Oczywiście, no to jadę pierwszy. No to lecimy. Już widzimy znak z kierunkiem skrętu w lewo i jedziemy na Gubałówkę. Łagiewnicka Gubałówka. No mamy znak, że jest niebezpiecznie. Trzeba uważać, bo jest trochę korzeni, wyrw, ale jest bajka.
Lot of slime. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me. Yeah. Ooh, big time, big time, Big time.
Każdy poleciał już w swoją stronę. A ja jeszcze chcę zahaczyć o myjnię. Mam nadzieję, że nie będzie dużej kolejki. Rower umyty, koniec trasy. Ponad trzydzieści siedem kilometrów przejechane, prawie czterysta trzydzieści metrów w pionie. Całkiem fajna i przyjemna trasa. Dzięki za oglądanie, do następnego, cześć!